Witam, tutaj Robert, jestem sobie na brzegu nad Olzą po czeskiej stronie i chcę powiedzieć Wam, tym, którzy twierdzą, że suplementy na przykład są drogie albo kupowanie w firmie typu marketingu sieciowego, typu MLM jest drogie. No, to jest tak. Możecie wydać 300 zł miesięcznie na rzeczy, które Wam przedłużą życie, zamiast wydawać tą samą sumę na rzeczy, które życie skracają ewidentnie. Także ja kiedyś kupowałem, paliłem papierosy i <clears throat> piłem alkohol i 300 zł miesięcznie to było mało. To szło 400, a to było 20 lat temu, moi drodzy. Już te pieniądze były więcej warte niż dzisiaj. No a dzisiaj wydajemy na suplementy 250, 300 zł miesięcznie, może 350, zależy jaki miesiąc. Także nie wiem, warto wydać te 300 zł na rzeczy, które przedłużają życie, zamiast wydawać te same pieniądze na rzeczy, które życie skracają. Pozdrawiam serdecznie.